Po informacji od pewnego pana w części z szympansami przyszłam ratować pewnego żółwia, tutaj przy okazji żółw jaszczurowaty. Gekon Klemera. Tej czarne plamy generalnie z Madagaskaru. W ogóle w części Madagaskar są też takie gekony, które wyglądają jak żółwie, <laughs> nie jak żółwie, żółwie, jak ninja. Ja chyba kiedyś w końcu, nie wiem czy nagrać to chyba nie nagrałam, bo tam ciężko to jakoś uchwycić, ale może zdjęcie wstawiałam. Na koniec jeszcze teju krokodylowe z Ameryki Południowej.